Stary, zapomniany aparat, brudna optyka ze śladami grzybni. Czy można przywrócić go do używalności i jak będą wyglądały zdjęcia robione takim sprzętem? Chciałem nieco urozmaicić filmy na tym kanale i zrobić coś dla mnie nowego i zupełnie innego. I właśnie wziąć na warsztat taki stary obiektyw, wyczyścić go, no i przetestować, na ile nadaje się w dzisiejszych czasach. Jest też duża szansa, że coś popsuję, no i pewnie będę potrzebował też waszej pomocy, więc zostańcie proszę do końca. Cześć, witajcie serdecznie, bardzo miło Was znowu tutaj widzieć. Na tym kanale dzielę się z Wami moim doświadczeniem w fotografowaniu natury i krajobrazu, żebyście mogli robić lepsze zdjęcia każdym aparatem, bez bezsensownego wydawania pieniędzy. Zapraszam do subskrypcji, jeśli interesują Was takie tematy. Sponsorem odcinka jest Skylum, producent rozsądnej alternatywy dla Lightrooma, programu Luminar Neo z opcją bez subskrypcji, ale o tym za chwilę. Ostatnio właśnie u rodziców na poddaszu znalazłem stary radziecki aparat Zorki cztery z obiektywem. Jest to obiektyw Jupiter osiem pięćdziesiąt dwa zero. No i pomyślałem sobie, że fajnie by było go wziąć i przetestować. Widać, że ten sprzęt nie próżnował, więc jego stan pozostawia nieco do życzenia, ale fajnie by było go odnowić i spróbować zrobić jakieś zdjęcia. Od razu dodam, że wchodzę na zupełnie nieznane terytorium, więc ryzyko popsucia czegoś jest dość duże. Ile warte jest moje znalezisko? No niestety nie mogę zrezygnować z pracy, jest to dość tani i pospolity model. Na Allegro egzemplarze Zorki cztery z obiektywem można znaleźć za niewiele ponad dwieście złotych, a sam obiektyw można trafić jeszcze taniej. Także myślę, że jest to dobry materiał właśnie na taką pierwszą renowację. Jak coś się zepsuje, no to myślę, że dramatu nie będzie. Dzisiaj się zajmiemy tylko obiektywem, ale zapraszam Was do subskrypcji, jeśli chcecie zobaczyć finał tej zabawy. Zastanawiacie się, jak stary jest ten zestaw? Według zdjęć na stronie Soviet Cameras mój model pochodzi z lat tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt trzy, czyli ma ponad sześćdziesiąt lat. No to sporo, więc zobaczcie sobie z bliska, jak to wygląda. Gdy zacząłem kręcić materiały do tego filmu, zauważyłem ślady grzyba na optyce. Ogólnie wydaje się ona dość mocno zabrudzona, a do tego na zewnątrz jest yy, niestety porysowana. Sama budowa też wygląda nieciekawie, klei się, jest nieprzyjemna w dotyku. Do tego ten y, pierścień przysłony jest y, taki bardzo luźny, nie działa zbyt przyjemnie, także spróbujemy go również nasmarować. Także ogarniemy to wszystko, rozkręcimy, wyczyścimy soczewki, nasmarujemy pierścień przesłony, ale najpierw trzeba zobaczyć, jak wyglądają zdjęcia z tego obiektywu przed próbą, no bo być może to będzie jego ostatnia próba. <laughs> Zamontowałem ten obiektyw na moim Canonie R pięć. Przejściówka z M trzydzieści dziewięć na bagnet R F to bardzo prosta konstrukcja, po prostu zakładamy, wkręcamy obiektyw i gotowe.
Z tym zestawem wybrałem się do pobliskiego parku i nagrałem trochę filmów. No niestety, jak widzicie, wygląda to fatalnie. No generalnie każde ostrzejsze światło, właściwie nawet kontrastujące elementy powodują odblaski, taki nieprzyjemny ogólnie obraz. Wszystko wygląda tak, jakbym posmarował to całe szkło jakimś masłem. Także no, jestem ciekaw, ile z tego możemy usunąć, jeżeli wyczyścimy optykę i pozbędziemy się grzyba. Żeby też mieć jakieś lepsze rozeznanie, zrobiłem tutaj za mną zdjęcie takie testowe, żeby można było porównać właśnie przed i po efekt tego całego czyszczenia, żeby ocenić, czy w ogóle było warto. No, ale do tych zdjęć to jeszcze wrócimy. Żeby w ogóle ogarnąć co i jak, no to znalazłem na YouTubie bardzo fantastycznie przygotowany, szczegółowy materiał, jak przeprowadzić naprawę. Także tutaj wam pokażę tylko skrót, żebyście się nie zanudzili, ale jeżeli ktoś z was potrzebuje zrobić taką naprawę nieco dokładniej, no to podlinkuję na dole film, z którego ja korzystałem, żebyście mogli też to sobie sami zrobić. No dobra, zaczynamy. Na początku obiektyw należy po prostu rozkręcić. Mocniejszy chwyt i sprawa załatwiona. Osobno mamy blok optyczny z przysłoną, a osobno mechanizm ostrzenia. Ponieważ ostrzenie działa raczej bezproblemowo, to skupiłem się na bloku optycznym. Musiałem sobie niestety sprawić dodatkowy, precyzyjny śrubokręt o szerokości jednego milimetra, ale o małej grubości zero przecinek osiemnaście. Tutaj jest duże ryzyko, że zapieczone śrubki mogą się kruszyć i nie można nic na siłę, w razie czego warto sobie to rozmiękczyć jakimś środkiem do rozpuszczenia. I o dziwo wszystko poszło bardzo łatwo. Nowy śrubokręt idealnie pasował, a śrubki chętnie dawały się wykręcać. Gdybym tylko wiedział, jak trudno będzie je wkręcić z powrotem. Teraz miało być łatwo, trzeba było po prostu odkręcić ten pierścień. Na wszystkich filmach, jakie widziałem, to było po prostu bardzo łatwe i pierścień po prostu się kręci. Ale nie u mnie. U mnie ani drgnął. Namęczyłem się okrutnie i naprawdę robiłem to bardzo długo i w końcu poszedłem po W D czterdzieści. Psiknąłem z jednej i z drugiej strony i to po parę razy, a i martwiłem się o to, żeby nic nie wlało się do listków przesłony, no bo będzie kicha, jeszcze bardziej zepsuje niż naprawię. No niestety nic to nie dawało, więc zacząłem lekko podważać pierścień, najpierw taką plastikową wkładką, a po chwili sięgnąłem też po płaski śrubokręt, by mocno go podważyć, no licząc na to, że nie popsuje czegoś bardziej. Ale zaczęło coś lekko strzelać i nagle pierścień się poluzował. Albo stary smar skleił elementy, albo gwint przeskoczył na właściwe miejsce, a może obydwie rzeczy nadal. Nareszcie można było działać dalej. Wyczyściłem pozostałości po smarach, żeby nie brudziło się biurko. No i kolejny etap to ten przedni pierścień. Tutaj na szczęście tylko dwie śrubki do odkręcenia, łatwo poszło. No i nagle mamy dostęp do soczewek. Jak widzicie, są one dość mocno zabrudzone i jest ten grzyb, nawet w tej tylnej soczewce też znalazłem kawałek. Wyczyściłem obydwie grupy, najpierw patyczkami z płynem do optyki Zeissa, potem zwykłymi chusteczkami do okularów, a gdy wyschły, dałem alkohol izopropylowy. Tutaj miałem jakieś obawy, ale na szczęście nic się nie stało. Widać było efekt od razu, grzyb zniknął i w sumie wszystko się bardzo ładnie wyczyściło.
Zanim jeszcze przejdę dalej, to stwierdziłem, że nasmaruję mechanizm pierścienia przysłony. Same listki są jeszcze czyste, więc ryzykowałem, ale fajnie było, żeby pierścień się gładko obracał. Tutaj dwie śrubki, więc łatwa sprawa. Za to stary smar strasznie wszystko oblepił i musiałem naprawdę się mocno napracować, żeby go usunąć. Zastąpiłem go zwykłym smarem rowerowym. Myślę, że tutaj nie ma co przesadzać. Dajcie znać w komentarzach, jeśli popełniłem jakiś błąd i powinienem to szybko z powrotem rozkręcić i wyczyścić, ale myślę, że wszystko wyszło całkiem spoko. Nałożyłem go, wydawało mi się, że dość obficie, ale zdradzę wam, że gdybym to zrobił drugi raz, to pewnie dałbym go trochę więcej albo coś gęstszego, no bo pierścień faktycznie chodzi teraz gładko i równomiernie, ale myślę, że nic by nie przeszkadzało, gdyby trochę większy stawiał opór. No ale przynajmniej nie ma luzu i samo się nie przestawia. Zanim przejdę do skręcania, stwierdziłem, że go nieco odświeżę. Widziałem na innym filmie, że całkiem dobrze to wychodzi z dremelem, ale nie jestem zadowolony z efektu. No i tutaj yy, proszę o waszą pomoc, może macie pomysł, co z tym można dalej zrobić, albo jak to zrobić inaczej następnym razem. No bo tutaj zobaczcie, są jakieś takie dziwne wyżerki. Na pewno nie jest to efekt, o który mi chodziło, a używałem takiej drucianej szczotki. Teraz zacząłem wszystko skręcać z powrotem. Strasznie ciężko było mi te małe śrubki ogarnąć i naprawdę zajęło mi to bardzo dużo czasu. Właściwie całą resztę karty pamięci zapełniłem moimi próbami, no ale w końcu się udało. Oszczędzę wam tego. Może macie jakiś sposób, jak sobie radzić z takimi precyzyjnymi śrubkami? Podzielcie się proszę na dole w komentarzach. Miałem też problem, jak ustawić ten pierścień przesłony, żeby się wyrównał z oznaczeniami na obudowie, a także żeby pasowały te otwory na śrubki. Okazało się, że za mocno go wkręcałem, więc trzeba było go cofnąć o parę obrotów. Później tylko trzeba było mocniej dokręcić dwie części obiektywu, no i cała operacja zakończyła się sukcesem. No cóż, bardzo się cieszę, że udało mi się wyczyścić optykę i nasmarować mechanizm przysłony, no bo w sumie poszło to wszystko bez zarzutu. Kosmetycznie z daleka no, wygląda to całkiem dobrze, ale muszę przyznać, że daję sobie tróję taką za wykonanie roboty. No nie jestem zadowolony, jestem dość krytyczny wo- wobec tego, także jeżeli macie jakiś pomysł, jak to w przyszłości zrobić lepiej, albo co mogę tutaj jeszcze zrobić, może jeszcze jakoś to podszlifować, zrobić z tego jakieś szczotkowane aluminium, dajcie znać w komentarzach, no bo będę szukał tych podpowiedzi, może coś mi się tutaj uda zrobić. No dobra, zobaczmy teraz na zdjęcia testowe, ale najpierw powiem wam o sponsorze odcinka, Skylum. To jest producent naprawdę rozsądnej alternatywy dla Lightrooma, programu Luminar Neo. Jeżeli macie dość subskrypcji lub szukacie tańszej opcji, no to polecam wam sprawdzić link na dole filmu. Możecie bez ryzyka przetestować program przez trzydzieści dni, a tutaj możecie znaleźć film, w którym pokazuję przykładową edycję tym programem. Jeżeli użyjecie kodu Rafał Konieczny dziesięć, to do tego otrzymacie dziesięć procent zniżki na zakup. Także linki znajdziecie na dole. Wielkie dzięki i wracamy do filmu. No to zobaczmy sobie, jak wygląda przesłona dwa zero i jakie są efekty tego czyszczenia.
Tak, no praktycznie ja nie widzę na tych zdjęciach różnicy. Do tego przez to, że to jest ręcznie ustawiana przysłona, no to nie do końca da się w stu procentach odtworzyć te same zdjęcia. No i też parę dni minęło między zrobieniem zdjęć testowych a tym ostatnim ustawieniem, więc trochę te aparaty są zrobione inaczej, ale myślę, że to jest bliskie warunków takich rzeczywistych, no i jeżeli nie widać jakichś spektakularnych różnic, no to pewnie ich tam po prostu nie ma. Wydaje mi się, że dopiero na pięć sześć można zobaczyć jakieś drobne efekty. Wydaje mi się, że tutaj ta poświata jest mniejsza, kontrast jest trochę lepszy, no i te odblaski są nieco mniejsze. No do tego trzeba podkreślić, że to jest gdzieś metr od aparatu, więc być może ten obiektyw nie ostrzy dobrze w takich warunkach. No ale mimo wszystko liczyłem na więcej. Ale okazuje się, że jednak w plenerze obrazek zrobił się nieco bardziej przyjemny. Mam wrażenie, że przy takich mocnych flarach, gdzie słońce gdzieś tam z boku świeciło na ten obiektyw, to ten kontrast jest dużo lepszy. Znaczy dużo, wyraźnie lepszy, no bo mimo wszystko wcześniej to wszystko było kompletnie niewidoczne, a teraz faktycznie da się tego typu ujęcia zrobić, więc takie moje wrażenie z tej całej sesji w plenerze jest takie, że gdzieś tam jeden stop zyskujemy jakości, jeżeli chodzi o y, ogólną jakość obrazu. Zobaczcie też, jak zmienia się jego bokeh, bo ma on całkiem fajnie taki pierścieniowy kształt właśnie przy przysłonie dwa zero. No i myślę, że filmowcy też docenią to, że mamy tam taką płynną regulację przysłony i to wszystko całkiem fajnie do filmów się nadaje. Poszukałem też w internecie trochę recenzji tego obiektywu, no i okazuje się, że dla wielu filmowców to jest bardzo fajny obiektyw. Wiele osób właśnie ceni sobie taką plastykę, no i w sumie trochę to rozumiem, zwłaszcza podczas ujęć nocnych przy przesłonie dwa osiem nie potrzeba żadnych filtrów typu Black Mist i tak dalej. Efekt tego rozbłysku mamy właściwie za darmo w pakiecie. Jak dla mnie ten obiektyw ma naprawdę duży potencjał taki kreatywny, ale myślę, że nie jest on aż tak wszechstronny jak pokazywany niedawno przeze mnie Helios czterdzieści cztery M. Jeżeli szukacie jakiegoś fajnego vintage obiektywu, to moim zdaniem jest to lepsza opcja. Trochę inne bokeh, ale również mamy tam nieco osłabione kontrasty, dużo rozbłyski, ale wszystko, mam wrażenie, jest takie bardziej kontrolowane i trudniej znaleźć sytuacje, w których tam kompletnie wszystko się rozpada. Muszę przyznać, że generalnie koniec końców polubiłem ten obiektyw. Takie początkowe duże rozczarowanie zostało zastąpione przez chęć po prostu skorzystania z niego i, i użycia jego cech, tych wad jako cech właściwie do mm, jakichś takich kreatywnych efektów, ciekawych rozwiązań. Także no, niewątpliwie na tą opinię też wpłynęło to, że trochę czasu spędziłem na jego czyszczeniu i rozkręcaniu, skręcaniu, także trochę się zżyliśmy i, i myślę, że się zaprzyjaźniliśmy.
Dajcie znać, co myślicie o tym finalnym efekcie i liczę naprawdę na wasze sugestie, co i jak mógłbym zrobić inaczej. No i jestem ciekaw, czy w ogóle macie jakiś pomysł, jak wykończyć tą powierzchnię, żeby nabrała ona jakiegoś takiego, może nie wiem, takiego matowego, szczotkowanego efektu. Napiszcie proszę w komentarzach, bardzo czekam tutaj na waszą pomoc. <laughs> Także jak widzieliście, mam tutaj już trochę takiego retro sprzętu na przyszłe odcinki, więc jeżeli lubicie takie tematy, no to zapraszam do subskrypcji. Dzięki za wspólnie spędzony czas. Ja już się będę z wami dzisiaj żegnał. Dzięki i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!